Kurwa, bateria jest na wyczerpaniu. Oj cię szlak trafił.
Bateria ci wyschła?
No.
Ja.
Ty patrz, tam się tak, tak robi się taki lej, jakby trąba schodziła, widzisz?
No.
Widzisz?
Widzę, widzę. Taki ciemniejszy, nie?
Ale, no, ale to, to jest chmura stropowa się robi, wiesz? Bo jakby...
Twierdzisz, że będzie zaraz grad?
Tak. Bo wiesz, pierwszą oznaką, że może powstać trąba jest, że się zaczynają te chmury obracać, zaczynają wirować. A i tutaj jeszcze nie widać, żeby się wirowały, stoją w miejscu. O, ale fajna się rozrobiła chmura. No, tam widać ewidentnie opady gradu. Ten kolor, co jest. Kurczę, baterię.
To ja spierdalam.
Baterię mam. O, to było dobre.
Chwyciło?
No.
Ja spierdalam tą galerię.
Jest, nie, nie, mówię ci, jest. Jest gra. No poczekaj, no bo ja muszę nagrywać. No gdzie jedziesz, no poczekaj jeszcze. Dobra, muszę przerwać nagrywanie. Muszę samochodem wyjechać.